Jaki pie- piękny chłopiec. Dobry. O, już tam mi coś kapie, czekaj.
No.
<laughs> Jestem. Chciałem puszkę wywalić do sąsiada, bo kapie z dachu, bo <laughs> też pada i szum szedł, wiesz. Może to i lepiej, bo krety wypłoszy. <laughs> Dobra, dzisiaj zajmujemy się sadzeniem pomidorów w tunelu foliowym. Zaraz wam pokażę, co jest potrzebne.
No.
Sadzonki, nóż, żeby zrobić dziurę we frazelinie, rękawiczki i łopatka. Gdzie łopatka?
No.
Muszę iść po łopatkę, ty, gdzieś nie mogę jej znaleźć. No i wróciłem, łopatki nie mam.
No i w pizdu.
Powiedziano mi, że wiesz, weź sobie szpadel, nie? <laughs> A ty, a ty co tutaj robisz?
O kur...
O, uciekaj. Czekaj. Idź tam do sąsiada. Cóż, jak tutaj zrobię dziurę, to przecież nie zrobię tutaj szpadla, tu nie wsadzę. Dobra, i obmyśliłem taki plan, <laughs> że będę używał te, tego. Oczywiście pozdrawiam jeszcze pana, który nie lubi tych wstawek.
No.
Zawsze możesz się minąć.
Tak jest.
Dobra, bierzemy się do roboty, bo to szkoda czasu. O, jeśli chodzi o sadzonki, co to jest za odmiana, to powiem ci, że nie wiem. Część już tam rośnie na dworze, to podobno jakieś gruntowe. <laughs> Ja się na tym nie znam. To już jest ostatnia chwila, żeby je posadzić, bo zobacz, już żółkną, bo za długo były pochowane. Ile ich tutaj jest? Raz, dwa, osiem, dziesięć, jedenaście. Dobra, weźmiemy. Czekaj, może Jarek weź rękawiczki. Niech będzie profesjonalnie. Co to? Pa, ostrość mi gubi. Malina! Nie, ona tu nie ma prawa rosnąć. Przykro mi, eksmisja. O, widziałeś pan? O, poszła. Dobra. Nie wiem, czy to jakieś inne odmiany, czy nie. Zaraz to ogarniemy, czekaj. <laughs> Jakieś takie nie bardzo. O, jedną se tu posadzimy. Jakieś takie one płochliwe.
Co kur...
Czekaj, drugą tutaj.
Trzecią. Tutaj. O, patrz, widzisz już te liście takie, może odbije. Po co tu szpadel na takie małe sadzonki? Bez sensu. Tu <laughs> ten już jakiś taki słaby, ale może odbije.
No.
No i tak. Tu nawet przez środek można by było coś puścić jeszcze. Nic by się nie stało.
Tak jest. Tak jest.
Jeszcze tak zapytam, a wy posadziliście już pomidory? <laughs> Czy, czy, czy jeszcze się czaicie tak jak ja? No, kurde. Dobra, bierzcie się do roboty, też sadźcie.
Słychać mnie panie Henku?
Dobra, czekaj. Daj rękawice. dwudziesty pierwszy wiek. <laughs> Czujesz to? Dobra. To bardzo słaba roślinka, ale my ją ożywimy. No tu coś jest, czekaj, jakaś głębsza sprawa. Dobra. O. Cyk, cyk i cyk. O, patrz, patrz. I będzie sobie tak rosło. Tu jakaś trawa tutaj jeszcze jest. Dobra. O, zobacz. Toż to było przekopane. Tak żeś przekopał, że o. Ale na szczęście można sobie kucnąć. Ty, woda poleciała z dachu. Aż się wystraszyłem. Dobra, jak się nie ma czym, to się kopie czym się ma.
Tak jest.
Dawaj kielnie. Dobra, rączką to. O, wykopiemy. Dobrze idzie, pa. Ba, jaka jama. Oczywiście zabrałem się za to już dosyć późno. Ale wiesz, nie ma co panikować. Może nic się nie stanie, mrozów już nie nadają. O, cyk. Woda kapie, ty. O, to będzie coś takiego. Gdzieś dotąd nawet można. O, i my tak wsadzimy. O, cyk. O, zobacz, jaka jama wykopana. <laughs> No właśnie nie wiem, czy te listki zrywać. Może zrywać?
Nie wiadomo. To takie to są w sumie te, jak to się nazywa? Wilki. Zerwać. <laughs> Nie wiem, czy ja dobrze robię, ale niech będzie. Obić trochę, nie za mocno. Niech sobie rośnie. O. <laughs> Myślę, że coś z tego będzie.
No.
Czekaj. O. Patrz, jak ładnie będzie. O, wyrośnie tak. Trochę tak, nóżą, ręką. Jakoś tam będzie. Ogrodnik ty. Ogrodnik taki, że człowieku, nie poskaczesz.
Tak jest.
Tam będziecie oglądać jakieś Kasia w ogrodzie czy coś, to <laughs> nie oglądajcie tego. To, to się, tam są same głupoty. <laughs> Zaraz wyciągam, pa, no to trzeba z miłością wyciągać.
No.
<laughs> Tam się czaić łopatkami. Wsadzę ten dłuższy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, czekaj. O, patrz, poszło z tym liściem, dobra, niech idzie.
O kur...
Ba, jak kot, jak nasra, gówno się zagrzebuje. <laughs> O. I tak gdzieś by było. Czekaj, to jakieś dłuższe się zrobiło. Zaraz wytniemy. O, niech se rośnie. Mi tam nie przeszkadza.
No.
Bardzo ładna roślinka. Dobra, biorę się za y, całą resztę i zaraz do was wrócę. Poopowiadamy sobie.
Tak jest.
<laughs> Zobacz. Coś tam kopię, nie? I tam jakaś dziura była, jakieś te. Wyciągam, patrzę, ty. <laughs> Ziemniak. Będzie tu zaraza ziemniaczana. Poszedł. Mówi się, że to nie, że nie wolno sadzić w pobliżu tych ziemniaków pomidory, nie? No może i nie można, ale <laughs> jak po roku wykupujesz, ktoś tutaj coś sadził, to coś jest nie halo. <laughs> O, nie z tej strony, patrz, jak ładnie sadzę. O, <laughs> już trochę idzie, coś ci pokażę. Robię, wiesz, kolejny odsiew i pa. <laughs> Rzeżucha chyba. <laughs> Nie wiem, co to za roślinka. Zaraz to przemielę. <laughs> Elegancką łopatką. O, zobacz, jak ładnie posadzone pomidory. <laughs> Od razu odmodniały.
No.
Ty, one w takim złym stanie były. Tutaj miejsca mam dużo. Tutaj można by było coś wsadzić. Jakąś marihuanę.
No. Także pomidorki, o, może nie najlepszej formie, ale jak to mówią, odmłodnieją. Deszcz coraz większy pada. Także słabo to trochę wygląda. Śmieci już nawaliło. O, zaraz posprzątam. Czekaj. O, dawaj ty. To coś po sadzonkach. Dobra, idziemy, trzeba jeszcze to podlać i będzie finito. Mam coś takiego. Zawiera kwasy humusowe. Ty, no jest pomidor, więc musi być do pomidora. Ile to się leje tego? Czekaj. No coś jest, o, dwa litry, nie, dwa, dwie nakrętki na trzy litry wody, to tutaj będzie trzy nakrętki. O, no i tak zrobimy. O, akurat polewania mnie nie trzeba uczyć.
Tak jest.
<laughs> Oj, trochę może. Czekaj, o, hyc. Idę w kapturze, bo deszcz pada. <laughs> Trzeba uważać, żeby jaki kunolic nie wszedł. Czekaj. O, już jesteśmy na miejscu. Hyc. O. I jakoś trzeba podlewać tak, żeby bardzo po roślince nie szło. O, dobra, tam nic jej się nie stanie. Za dużo nie, bo, <laughs> bo szoku dostanie termicznego. Jutro zajdę, to już będę pomidory zbierał.
No.
Także o. <laughs> Pomidory ogarnięte. <laughs> Zobacz, trochę tutaj woda się zbiera. Czekaj, co tu miałem powiedzieć? A, tu jeszcze będę musiał trochę ponaciągać tą folię i będzie dobrze. Nie miałem czasu, ty zarobiony jestem. To kto to? <laughs> Dobra, on se poradzi. A tutaj pierwszy grzyb w tym roku, zaraz wam pokażę, chodźcie. Czekaj, zabiorę to. No, a jeśli chodzi o pomidory, to o, tak to wygląda. Na środeczku jeden. No i tak, dobra, czekaj, otworzymy. O, nie, nie jest źle. <laughs> Błota naniosłem. Dobra, może się nic nie stanie. Wyparuję.
Nie wiem, czy nie za dużo podlałem. Chodźcie zobaczyć tego grzyba. O, coś tu rośnie. Pa, jaka pieczarka. Pa, ślimaki już go tam. Ty, może to gołąbek. Nie wiem, co to za grzyb. Pa, już jaki w ślimakach. Mogła być jakaś go... Jakiś gołąbek. Tam, do pieca. Maliny jakie duże. Trochę większe niż te, co mam, co sadziłem później. Patrz, kolejny grzyb. <laughs> Grzybo, grzybobranie, ty. Pierwsze grzyby w tym roku. Dobra, tu zamknięte. Bierzemy siuwaks i idziemy stąd, bo już późno. Także sezon na grzyby uważam za otwarty. <laughs> Już gdzieś tam ktoś prawdziwki zbierał. No, dobra, to ja zamykam garaż. Trzymajcie się. Opa, jakie gole już rosą obeszły. <laughs> Do następnego. Pozdrawiam.